W ostatnim odcinku poruszyłem temat Scrappy'ego, a wy odebraliście go bardzo pozytywnie, za co bardzo dziękuję. Wiele osób prosiło, abym nagrał film o innych osobach ze świata Scoobiego. Znalazło się kilka komentarzy, które prosiły, abym nagrał właśnie o kuzynie Scoobiego, czyli Scoobym Dumie. Cześć, ja jestem TOMES, a dzisiaj przedstawię wam, kim jest postać Scoobiego Duma. Na wstępie chciałbym prosić was o zostawienie łapeczki w górę i suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a w komentarzu możecie dawać pomysły, jaki kolejny odcinek nagrać. Na szybko chciałbym jeszcze dodać, że jestem lekko chory, dlatego wybaczcie za mój głos. I w sumie to tyle. A my już bez przedłużania zaczynajmy. Scooby-Doom jest głupkowatym kuzynem Scoobiego Doo, który pojawił się w jednej z serii o Scoobym Doo. A nawet udaje mu się trafić do intra, mimo tego, że pojawił się tylko w czterech odcinkach. Ale mimo tych czterech odcinków, serial pozwolił nam zobaczyć, jak bardzo zżyci są ze sobą Scooby-Doo ze Scoobym Doomem. W serialu możemy dowiedzieć się o tym, że Scooby-Doom chciał zostać policjantem, mimo tego, że nie idzie mu najlepiej bycie detektywem. Mimo to w tych kilku odcinkach dołączył do drużyny Scoobiego. Scooby-Doom jest bardzo niezdarny, ale za to nie jest aż tak strachliwy jak Scooby-Doo. Potrafi sam znaleźć poszlaki, które nie są znajdywane przypadkowo, chociaż częściej i tak znajdywał je przez przypadek, albo nawet sam nie wiedział o tym, że je znalazł. Scooby-Doom, tak samo jak Scooby-Doo, jest ogromnym fanem wszystkiego, co można zjeść. I tak samo jak Scooby-Doo potrafi jeść bez umiaru, jest w stanie doprowadzić się do stanu, że przez przejedzenie nie jest w stanie chodzić. Tak samo jak Scooby-Doo. Scooby-Doom był bardzo nieogarnięty. Był on przedstawiany jako osoba głupia. A serial był w stanie stworzyć z tego powodu wiele żartów, gdzie coś głupiego przytrafia się bohaterom, którzy znajdują się obok Scoobiego Duma. Scooby-Doom i Scooby-Doo mają swoje specjalne przywitanie, którym witają się zawsze, gdy się spotykają. Scooby-Doom posiada też swój charakterystyczny tekścik, którego używa w różnych momentach. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i zostawiliście tutaj łapeczkę w górę oraz jakiś fajny komentarz. Już bez zbędnego gadania ja się z wami żegnam, więc boom zjazd!